Witam, witam, jestem Miss-Creeper, a to jest kolejny odcinek mojego surwiwalu. Przeprowadziłam się od tej pory, później wam pokażę, gdzie ja teraz mieszkam. No, dużo, bardzo daleko, pół godziny szłam na wprost. Pewnie się zapytacie dlaczego. Dlatego, że nie odpowiadało mi tamto miejsce. Wybaczcie, nie chciało mi się. A teraz, jak obiecałam, jesteśmy w jaskini, kopiemy sobie, jesteśmy na Peacefulu, ponieważ jak próbowałam oczywiście przełączyć go, to się nie dało. Uparty Minecraft. Jeszcze sobie wykopiemy troszkę żelaza i wyjdziemy na powierzchnię. Bo trochę już siedzę w tej jaskini, można powiedzieć. No, akurat teraz krótko, bo na chwilę wyszłam, próbowałam nagrywać, coś mi tam się nie zapisało. Czy w tą stronę zobaczę? Może jakiś diament będzie. Młodzie. A młodzie i nie. Jeśli będzie, to ja będę zadowolona. Ła. Hopsia! Auć, bolało mnie. Jakiś diamencik może, bo mam 5 tylko 5 diamencików. Dobrze. Trochę połazimy sobie. Wtedy zrobię cięcie. Wrócę do domeczku, jak znajdę drogę. I no, jeszcze jedno. Wydano wczoraj. Nie wiem, kiedy to wrzucę, ale dla mnie to jest wczoraj. Update 1.6, którego jeszcze nie mam, ponieważ go nie ciągnęłam. Macie moje wytłumaczenie. Proszę, zachęćcie mnie do nagrywania, bo czuję się tak, że nagrywam dla nikogo. Naprawdę. 11 wyświetleń. Ludzie. Miejcie wy sumienie, no. Nagrywam, chcę dobrze. Zrobiłam wolną serię. Pierwszy raz w moim życiu. Nie bądźcie takimi świniami. Proszę. Się świaci. Aha, kółeczko. Dobrze. Dobrze, ja nie wnikam. Ja chcę stąd wyjść. Czekajcie, znajdę drogę i zaraz wrócę. Dobra, już mniej więcej wiem, gdzie jest dom i na czym ja stanęłam. No. Ja chciałam wam powiedzieć to, żebyście nie zniechęcali ludzi, no. No.
Bardzo bym chciała nagrywać Minecrafta takiego, jakiego każdy z Was lubi. Czyli tymczasowo te 5-6 osób, które mnie oglądają. No, mam nadzieję, że z czasem będzie Was więcej. To jest moje marzenie, no ludzie, no. Nie stłamszajcie marzeń innych. Naprawdę, mi zależy na tym, by nagrywać. Mi zależy na tym, by pokazywać Wam Minecrafta, jakiego ja widzę moimi oczami. Moimi oczami ta gra jest wolna. Każdy robi co chce, jak chce, gdzie chce. Powiedzieć wam szczerze, takim zniechęcaniem Minecraft niedługo umrze. Prawda, każdy ogląda tylko tych najwspanialszych youtuberów. No. I nawet nikt nie nagrywa już z tego Minecrafta, jakim był Dirt, kurczę, Survival, potwory i innego. Teraz są minigry. A gdzie tu ten stary, piękny Minecraft? Minecraft, który każdy lubił. Jak ja zaczęłam grać, bo to było gdzieś rok temu, więc krótko gram, a jeszcze krócej nagrywam, ale dużo oglądałam filmików właśnie. Myślałam, że kurczę, ja tyle tego oglądam, że chyba wiem, jak ludzie lubią co oglądać, jak oglądać i tak dalej. Może do domu było... No ale chyba się przeliczyłam. Mam nadzieję, że to, co powiedziałam, budzi was w jakimś stopniu chociaż wasze zainteresowanie tym, że oprócz sław są też ludzie, którzy marzą. Tak, marzą, by być kimś, marzą, by coś osiągnąć w tym właśnie Minecrafcie, w tym youtuberowaniu. O, tam byłam. No dziękuję za wysłuchanie w ogóle. Ciężko mi określić, jak ja mam to zrobić. Jak ja mam nagrywać, żeby was przybywało. Mój kolega nagrał Opa Gangnam Style po Minecraftowemu i już miał o chyba 100 widzów więcej, o 100 wyświetleń więcej. Sobie nagrał coś, co było popularnego. Ja nie zamierzam. Ja chcę, żebyście polubili mnie taką, jaką jestem. Może nikt z was mnie takiej nie polubił. Może powinnam się zmienić, może coś powinnam dodać, coś powinnam odjąć z moich wszystkich filmików i tak dalej. Czekajcie, czas. 6 minut. Mam jeszcze 4 minuty. Zdążę wam pokazać mój domek. Niedokończony, bo nowy, bo tegowanie, bo mi się nie chciało dokończyć domu.
Dobra, nie chce mi się, mam stak żelaza w domu. Ponad. Prędzej do domku. Prędzej do mojego domku. Woda, wodą, wodą, wodą.